Próbuję spasować dach. Próbowałem go wszędzie, bo nie mogłem przykręcić z przodu. Problemem były te otwory, które teraz widać tutaj, te z boku w dachu, o, te boczne. One mają wejść tutaj. No i jak się... Wszystko musi być poluzowane. Tutaj ramka szyby. Wszędzie jest to luźne. Jak widać, dach powinien pójść trochę do przodu. Ale to też widać po tym, że jak się to podciągnie, to w ogóle damy jakieś uszczelki jeszcze więcej, żeby ściekało do końca. Dotąd damy uszczelkę, dokleimy. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Myślę, że to źle, więc dołożę kolejną uszczelkę, ale między ta uszczelka, którą kupiłem między ramką szyby a grodzią, nie, ta ramka nie dociska jej. Nie wiem, czy to będzie widać. No widać, no. I ona nie jest naprężona w żaden sposób. I dociśnięta. Tu nakleiłem jedną. A i z tamtej strony jeszcze to zrobimy. No dobra, to zakładam, że skręcenie przodu jest najważniejsze. Chyba nawet dobrze, że tę uszczelkę tu nakleiłem. Oczywiście za duża jest, za długa. Tu jeszcze jest coś luźne. Tu są takie śrubowkręty boczne. Czyli od tego zaczynamy skręcanie dachu. Od tych bocznych śrub, bo tutaj na górze sobie możesz dociągnąć wszystko blaszkami. Okej, no myślałem, że nie przykręcę tego, ale popatrz pan.
Dobra. Załóżmy, że to przykręciliśmy. Teraz gdzie są słupki? Słupki nawet nie są w złym miejscu. Potem się tu przyłapaliśmy. Tu jeszcze musimy docisnąć. I tu też. Mam nadzieję, że te uszczelki zabezpieczą nas przed przeciekaniem w jakimś stopniu. Problem mam tylko taki, że nie podniosłem ramki szyby. Zapomniałem. W zasadzie skupiłem się na dachu, że łatwo było poszło. No dobrze, no to o ile tutaj jesteśmy w miarę zgodni, dociśniemy sobie to i słupki też są ok, to tył wygląda źle tutaj. I tutaj w sumie też nie wygląda dobrze. No mam nadzieję, że to pójdzie. Nie wiem, czy nie będę musiał całej wanny przesunąć do przodu. No, wszystko luźne. Nie wiem, czy to się aż tak nagnie. Muszę poluzować jeszcze te śruby, które są. Trzymają. Tu już poluzowałem, ale teraz się napięły. Zdejmuję to, żeby włożyć kolejną uszczelkę. O, nie wypadaj. Jest taka konstrukcja. Odkręcę jeszcze z drugiej strony, podniosę trochę ten dach za predeską i położę tutaj uszczelkę, bo jak widzicie blacha, gdzie to jest? To widać.
Blacha jest dotąd, więc tu wszędzie tutaj lałaby nam się woda na bank, na 100%. O. To po prostu tutaj trzeba położyć drugą warstwę uszczelki. Tu jest podobnie, niestety. Teraz będzie dobrze widać. Blacha dochodzi tylko dotąd, więc dokładnie tutaj, wszędzie tutaj by nam wpadała woda. Ta uszczelka powinna być grubsza. No i teraz mamy tutaj dwie uszczelki. Dotąd jest podklejona. No jest tam jakaś mała szczelina, ale przynajmniej z tej strony nie ma żadnej. No strasznie do przodu ten dach. Dobra, tu się nie chce zejść zupełnie. Trzeba to będzie mocno ponaginać. Tak jakby krzywy ten samochód był. No, na pewno jest krzywy.
Chyba ta buda musi pójść cała w tę stronę. Dobrze, przykręcę słupki, bo słupki są już w dobrym miejscu. Zastanawiam się, czy to tutaj naciągać, czy iść po kolei. Chyba pójdę po kolei. To się w ogóle nie zgrywa jeszcze. Oh, fuck. Boję się, że muszę przestawić grudź, przesunąć. Wtedy ten dach pójdzie do tyłu. Potrzebuję, żeby się cofnął ten dach. Au, au, au. Więc jeśli tutaj włożę podkładkę, to cała ta grudź się przesunie i może jedna podkładka tu na dole spowodować tam na górze 2 cm. Ale nie jestem pewien. Spróbujemy to zrobić. 16 mm.
Jest to jakieś stare. No tutaj jest też niby 16. Przykręciłem już na maksa przód. I teraz tutaj dociągałem śruby, bo nie pasowało. Trzeba było zrobić tak. Wtedy to schowało się i zrównało się w miarę z tą blachą. Przyłapałem tą jedną śrubą. No niestety jest różnica. Może nie jest. Nie, chyba nie ma. No dobra, to skręciliśmy ten dach. <clears throat> Jeszcze w kilku miejscach oczywiście. Ale udało się. Trzeba tylko podokręcać.